Jadę samochodem i jest ze mną Sonia. I biegnie za nami jakiś pies. Ktoś psa chyba porzucił. Pierwszy raz tego psa tu widzę. I biegnie za nami. A Sonia szału dostaje. Wiecie co, ja to się zatrzymam. Bo on biegnie za samochodem. Jezusiu, jaki ty biedny jesteś, ktoś cię porzucił. Patrzcie, zobaczcie. Ktoś cię porzucił, on się w ogóle nie boi. No, gdzie się pchasz do samochodu? No, Boże. No dobra, to biegnij za nami. Jezu, się nie boi, jadę. Ale mój Bruno to mu kawał psa, powiem wam. W ogóle się nie boi, skoczył mi na kolana. Biegnie. Ja pierdzielę. Sonia, weź ty się opanuj. No co ja mam z tym psem zrobić? Ktoś go musiał wyrzucić, słuchajcie, bo normalnie pilnuje się samochodu. Czekajcie, bo się... Sonia, przestań! Biegnie cały czas. Ma obroże, wiecie, co zajdę. Do obroży. Sonia, uspokój się! Aż mi się biegi mylą, się zdenerwowałam. No ja go na podwórko nie wezmę, bo Bruno to mu zrobiłby z nim porządek. Ale śmierdzą mi ręce po nim. Dobra, jadę i on biegnie cały czas. Podjechałam pod dom i przybiegł za mną. Biegnie. Bruno jak go zobaczy, dostanie obłędu. Zaraz wam pokażę. Chodź! Czyj ty jesteś? Chodź tutaj. Czyj ty jesteś? Pokaż ty się. No, a pokaż tą obróżkę, co masz. Pokaż. No masz obróżkę jakąś starą. Ktoś cię wyrzucił? Ty się... O Jezus, o kurz... Poczekaj, bo ty jesteś pogryziony. Poczekaj, usiądź, siad, siad, siad pies, siad ładnie. Teraz do domu nie wejdę. Jest pogryziony, krew mu się leje. Wysiadaj, Sonia, bohaterko, wysiadaj.
Gdzie masz pana swojego? Gdzie masz pana? Się boję, żeby mnie nie ugryzł, wiecie co, bo no nie znam go, ale łaskawy taki jest. I tu ma o ranę. Tu widzicie? Ktoś się Ojej, a daj łapkę. Daj łapkę. Ładny jesteś piesek. A daj łapkę. Ojoj, no dobrze, no. Dobra, idź, bo ja cię do domu nie wezmę. O, tu ma czerwone, ale nie, dziury nie ma, to tylko taka plamka. Ładny jesteś piesek. No patrzcie, no. Ja tak, ja jestem dobra. No daj łapeczkę, daj, daj łapeczkę. No ale Bruno to cię nie polubi, wiesz? Bruno cię nie polubi, no. Trzeba zrobić zdjęcie na Facebooka, wystawić, może ktoś cię szuka. Ojejku, jak on się przytula, zobaczcie, łapkę daje. No już dobrze, dobrze. Czekaj, idź, idź już, idź. Kawał psa. No, biedny jesteś, ale on się tak przytula do mnie. Dobra, siedź tutaj, zobaczymy. Zrobiłam zdjęcie na Facebooka i zobaczymy, może ktoś się szuka, co? Ja to idę do domu, bo mi zimno. A ciebie tu muszę zostawić. Ja cię muszę zostawić tu. Ja cię nie mogę wziąć. Nie mogę. No zobacz, Bruno szału dostaje. Dobra, idź, bo ja chcę wejść do domu. I musiałam wsiąść do samochodu, bo nie mogę wejść na podwórko. Muszę poczekać, aż ten pies odejdzie, bo Bruno dostaje szału. I jak ja wejdę na podwórko, to mi pod nogami wyjdzie i nie daj Boże się zaczną gryźć, co ja zrobię wtedy? Jak ja sama jestem w domu. Schowałam się do samochodu, żeby ten pies mnie nie widział, żeby trochę dalej odszedł. Ja wtedy wejdę na podwórko, bo Bruno to dostaje obłędu. Boję się, że go pogryzie i wiecie, dwa takie wielkie psy jak się złapią, co ja zrobię wtedy? Ja pierdziu. Tylko że on nie ma zamiaru odejść. Dobra, siedzę. Stoi ten pies za samochodem i szczeka na mnie. I się cieszy, żebym wyszła. Idę, ja nie wiem, muszę sobie jakoś poradzić, bo przecież ja tutaj zamarznę, nie będę siedziała w tym samochodzie jak ta głupia. Idę. Dobra, słuchajcie, podstępem udało mi się wejść jakoś do domu. Musiałam, wiecie, ten pies siedział tak za samochodem, Bruno trochę odszedł od bramy i ja tak, wiecie, jak myszka, myk i biegiem wpadłam i jakoś mi się udało, ale teraz kręci się ten pies tutaj po polu. Bruno dostaje szału, bo już się bałam, że nie wejdę do domu, bo one jakby ja się bałam, że go dorwie, wiecie, no Bruno to Bruno jednak. A to też był pies. I zrobiłam zdjęcia, wystawiłam na Facebooka i może ktoś go po prostu szuka. I napisałam, wiecie, że tutaj lata po tej ulicy.
No, bo no, nie wyglądał na zagłodzonego, porzucony z obrożą, może komuś uciekł, może ktoś zgubił. A może to tutaj z okolicy, ale ja nigdy tego psa nie widziałam. Ani na żadnym tutaj działce, posesji u nikogo, żeby to był czyjś taki, wiecie, z podwórka, żeby uciekł. Chyba że z daleka. No nie mam pojęcia, zobaczymy. Taka to historia. Dobra, co ja chciałam? Biorę się za śniadanie i... Bo jeszcze nie jadłam, a już jest 10:00 i muszę się ogarnąć, bo po prostu nie wyglądam totalnie. Słuchajcie, jestem koczkiem. No, więc tyle. Usiadłam sobie, słuchajcie, na chwilę. Odgrzewam zupę. Trochę mam rosołu jeszcze. Makaron jeszcze ugotuję i zjemy. Laura śpi. Usnęła. Do lekarza zapisałam się na jutro dopiero na 16. Bo nie ma miejsc dzisiaj. Dobrze, że w ogóle udało mi się tak zadzwonić, że zapisali mnie na jutro jako pierwsza, bo jutro doktor przyjmuje od 16 dopiero. Więc zapisali mnie jako pierwsza, więc dobrze, że mi się tak udało, że w tym czasie zadzwoniłam, że jako pierwsza będę. Bo na dzisiaj to już miejsc nie było, a dzisiaj jakoś krótko przyjmuję. W sumie to ja nawet tutaj doktor nie byłam. Ja nawet jej nie znam, bo ja się przepisałam do tej przychodni, to nawet nie wiem, jaka to doktor, a jak ja wtedy byłam z Laurą, co ją tak wszystko spędziło, jeszcze przed ospą, 2 tygodnie przed ospą na wizycie, to było zastępstwo, bo ona miała urlop, coś takiego i było zastępstwo i przyjął nas ktoś inny. Taki pan nas przyjął. Dobrze jest? No i no, a tej pani naszej doktor to nie znam. I nawet nie wiem, kiedy, w jakich dniach przyjmuje. Dopiero dzisiaj mi powiedziała, że raz w tygodniu przyjmuje od 16, we wtorki właśnie. No ale dobra. Lepiej późno niż wcale, jak to się mówi. Nic się na to nie poradzi. Niech, no, jutro pojedziemy. A teraz poszła spać. Znowu ją trochę głowa bolała. Lekką gorączkę ma. No. I tak. Brata, córeczka też chora. Dzwonili też kaszel. Strasznie męczył kaszel. I też poszli do lekarza dzisiaj. To też jakieś tam leki dostała. I też tam jakieś ucho zatkane. Coś na zatoki poszło i dobrze, i przyszli tak jakby w ostatniej chwili, bo by poszło też na uszy jej. Tak coś takiego by pisali. Więc Tragedia wam powiem. No. I tak to dzień mija. Ten piesek poleciał, już go nie ma, więc nie wiem. Nie wiem, co z tym psem. Czyj to był pies. Parę osób udostępniło ten mój post. Nikt się nie odezwał. Nie wiem. Ale on sobie kręcił się, kręcił, kręcił i w końcu sobie pobiegł i go nie widziałam już. Więc nie wiem. Trudno powiedzieć. A też nie byłam w stanie go wziąć, wiecie, do domu na podwórko i go trzymać i czekać, nie wiem, na właściciela czy tam na zbawienie. No bo Bruno, jeszcze, wiecie, jakbym był Paweł w domu, to jeszcze, a tak sama to bym sobie z nim nie poradziła. Z Brunem, no bo nie wiadomo, jakby go zaatakował. No i to tak dzień minął. Amelka poszła do szkoły oczywiście dzisiaj. Pierwszy raz po tych 3 tygodniach. No i tyle, słuchajcie. I nic się nie dzieje. Co tu nagrywać? Nie ma co nagrywać. Samo życie. Takie życie, słuchajcie. Zobaczymy, co nam jutro lekarz powie. I tak. I już nie chcę was tutaj zanękać, bo w koło jedno i to samo tutaj gadam o tych chorobach i o tym przybiciu moim, ale to tak. Rosół grzeję, pulpety zrobię. Mam w sensie pulpety. Gotować nie muszę. Tak nagotowałam, słuchajcie, w piątek, że nie muszę nawet dzisiaj w poniedziałek jeszcze gotować. Mam jeszcze pulpety, więc obiad dzisiaj będzie. Rosołek też odgrzeję, zjemy i tyle. Rano byłam właśnie w sklepie, to kupiłam kajzerki, pączka sobie kupiłam, więc ciasta chyba też nie będę żadnego piekła, ani nic. Chodzi za mną jabłecznik, ale nie chce mi się. <laughs> Powiem wam szczerze, że mi się nie chce. O, i to taka historia, miałam się uczesać, ogarnąć, też mi się, słuchajcie, nie chce, ale co tam, olać to, jak to się mówi. Jest jak jest i lepiej nie będę wyglądać. Dobrze, że wyglądam tak, jak wyglądam, a mam nadzieję, że będzie lepiej. To chciałam powiedzieć, bo się już zakręciłam. I dzisiaj znowu nudny vlog. Ale takie jest życie. Nic na siłę tutaj nie wymyślimy, słuchajcie. Dobra, grzeję ten rosołek. Może Laura jak wstanie, to trochę zje. I co, jeszcze się do Was potem odezwę. I to będzie chyba na tyle dzisiaj mojego smęcenia. <laughs> Tak.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while.